Nazywam się Orlando, mam pięćset lat. Dobrze się czuję w tym średniowieczu, w tym renesansie, w gotyku. Właściwie no, trudno jest mi mówić o tym, co ja... Ja zawsze chciałbym, żeby ktoś mówił o mnie. To byłoby naj, najlepsze, najwygodniejsze, bo jakoś tak nieprzyzwoicie jest mówić o sobie.
Mariusz jest osobą dość zamkniętą w sobie, nie jest wylewny, inaczej myśli, inaczej się porusza, jest bardzo wrażliwy, jest bardzo pracowity. Nie powiem, że jest doskonały, bo każdy ma jakieś <laughs> drobne wady, ale jest dobrym człowiekiem i to jest dla mnie najważniejsze. Potrafi wydać ostatnie pieniądze na chorego kota na przykład.
Uparty, perfekcyjny i do tego zdolny. Taki jest Mariusz.
Mariusz bardzo dużo wniósł do naszego teatru, swojej inwencji, pomysłów fantastycznych i w ogóle był nieocenioną postacią. Znamy się wiele, wiele lat, ponad trzydzieści na pewno. <laughs> Zaprzyjaźniliśmy się, polubiliśmy się i no jak postanowiliśmy tutaj się przeprowadzić, to namówiliśmy też Mariusza. Pociągnęliśmy go za sobą do Michałowic.
No, to nie była ucieczka, po prostu wyjechałem. To był taki moment, że Kasia ze Zbyszkiem szukali tego miejsca do, do teatru. Nie miałem co robić w tym Sopocie tak naprawdę już. Miasto to jest wielki organizm. Ja nie, nie potrafiłem z tych dobrodziejstw miasta korzystać. Ono na pewno daje dużo dobrych rzeczy i tam można spędzać czas i wypełnić sobie całą dobę. Jakoś ja tego nie potrafiłem. Jedź z nami, pojechałem i, no i zostałem.
Michałowice to była taka duża rewolucja w naszym życiu, bo jesteśmy plastykami, nagle się za-, zaczęliśmy zajmować teatrem i stąd się w ogóle pojawiliśmy w Michałowicach, bo przeprowadziliśmy się z Wybrzeża tutaj za, za ideą, która nas tutaj sprowadziła, ideą tworzenia teatru.
Teatr jak gdyby składał się z malarzy i aktorów, czyli było nas trzech malarzy. I pierwszy spektakl był bardzo rozmalowany i Mariusz z Kasią Wymalowali nam scenografię, a wszystko to było wymalowane dlatego, że ym, kupiliśmy ten dom i podłogi w tym domu nie były takie, jak teraz wyglądają, piękne, drewniane, tylko wszystkie były pokryte wykładziną. Pod wykładziną była tak zwana płyta pilśniowa sprasowana i w zasadzie z tej dewastacji powstał spektakl. Mariusz jeszcze z resztek tego, co zostało, budował dla Staszka, naszego syna, fantastyczne zabawki. Takie, taki rodzaj marzenia, mieć, nie wiem, cztery pięć lat i być wewnątrz okrętu. Albo mieć wspaniałą gęś bujającą się. To wszystko, co się zna, nie wiem, z filmów Felliniego czy ze starych polskich filmów, nagle stało się Staszka udziałem. I to było część jakby szkoły takiej wyobraźni, którą Stachu pobrał od Mariusza.
<laughs> Zawsze mówię, że to taki najbardziej intensywny i dobry czas. Chyba jeżeli chodzi o pracę, pracę i myślenie o pracy, myślenie o malowaniu, o, o sztuce w ogóle. Tak, to było dobre miejsce do, do zamieszkania do, i do pracy. To, co Zbyszek z Kasią robił tutaj, to mogło pociągać, wciągać i można byłoby się temu oddać do końca. Ja tego nie chciałem robić. Ja chciałem sobie zawsze zachować tą taką działkę do swojej pracy. Ja chciałem jednak mieć ten moment oddechu i malować swoje obrazy.
Pracowałam w Galerii B W A w Jeleniej Górze. Najpierw zobaczyłam Mariusza obraz, <laughs> zanim go jeszcze poznałam. I wtedy pamiętam, pomyślałam sobie, kto taki piękny obraz namalował. Wreszcie widzę coś, co mi się naprawdę bardzo podoba.
No, pamiętam dziesięciolecie teatru, zrobiliśmy wystawę Malarze Teatru w Biurze Wystaw Artystycznych w Jeleniej Górze i tam poznałem Agnieszkę.
I na początku było to tak, że w tym B W A się pojawiał co jakiś czas na różnych wystawach, także chwilę to trwało. Albo przychodził do galerii poczekać, bo odwoził Staszka, czyli syna Kasi i Zbyszka, do szkoły muzycznej i wtedy musiał ten czas jakoś spędzić i wtedy przesiadywał w galerii. Ale może trwało to pół roku, dokładnie nie pamiętam. I wtedy dopiero Mariusz mnie zaprosił tutaj do swojego domu, no i do siedziby teatru.
dwanaście lat temu wyprowadził się, a to było tak cichutko i niepostrzeżenie. <laughs> A Agnieszka zaistniała, ale również bardzo mocno, bo jest bardzo e, silną osobowością, więc zawładnęła Mariuszem i zabrała go. <laughs>
Pewnie jak każda kobieta, kiedy już wiedziałam, że chcę się na stałe związać z Mariuszem, to wiedziałam, że chcę mieć, mimo wszystko, że ten dom jest przepiękny, to chciałam mieć swój własny dom. Myślę, że to jest zupełnie naturalne. Każdy chce mieć no, swoje własne miejsce i w swoim miejscu coś budować.
Mariusz wniósł tutaj swojego ducha, który do tej pory siedzi tutaj w domu i wszystkich, wszystkich cieszy i fascynuje. I u góry jest piękna różowa łazienka przez Mariusza zaprojektowana i Mariusza sypialnia. Mariusz też brał udział w projekcie Katarzyny Kozyry, którą, którą tutaj sprowadziliśmy i która zafascynowana domem wymyśliła projekt i jest zaprojektowany pokój przez Mariusza. Wszędzie gdzieś się jakieś drobne czy większe czy, czy drobne przedmioty po Mariuszu czają w naszym domu.
W tym teatrze powstał taki chyba też mój ulubiony cykl, który nazwałem Gotyckimi Snami. I to jest taki cykl obrazów, które tak naprawdę do dzisiaj maluję i nawet chcę go odtworzyć dla siebie, ponieważ on się tak troszeczkę porozbiegał po całym świecie. Jest tutaj obraz, pierwszy obraz z cyklu Gotyckie Sny, on wisi na dole, jest własnością Kasi i Zbyszka, podarowałem im go w prezencie. Nie wiem, czy chciałem być malarzem. Nie, chyba nie. Nie myślałem o tym, kim chciałem być. Balet podobał mi się zawsze i ten Stanisław Szymański, którego mogłem obejrzeć wtedy w telewizji, jego bardzo często pokazywali, on mnie fascynował. No ale nic z tego baletu nie wyszło. W domu była taka książka Michałowskiego z biało-czarnymi reprodukcjami. Ta książka mnie fascynowała do tego stopnia, że brałem, tak pamiętam, blok techniczny, farby akwarelowe miałem takie najprostsze, które można było w papierniczym sklepie kupić i starałem się kopiować jego obrazy. No, na początku wyglądało to nie najlepiej, no ale potem nawet doszedłem do takiej wprawy, że te, te konie mogłem malować z pamięci. Bardzo mi się to podobało, więc chyba chciałem już wtedy malować.
Te obrazy mają w sobie jakiegoś ducha. Są w swoisty sposób magiczne i tak naprawdę nie wiem, z czego to wynika. Z tego, że bardzo długo powstają i Mariusz wkłada w te obrazy kawałek siebie. Nigdy nie zrobił tak, że na przykład ktoś zamówił obraz i on go namalował w jedną noc. Mariusz nawet jak nie będzie miał co jeść, <laughs> będzie miał suchy chleb, to powie, że tego się nie da zrobić i może ten obraz być za miesiąc.
Takiego obrazu nie da się namalować w ciągu tygodnia, nawet czasem w ciągu miesiąca. To jest, to jest taka długotrwała praca. Ja muszę często położyć farbę i poczekać, aż ona wyschnie, żeby położyć następną warstwę.
Bo ja lubię, żeby te obrazy moje były, były stare. No, i no, troszeczkę jest tam takiego udawania. No, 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 powstają dzisiaj, a wyglądają, jakby powstały lata temu albo dawno, dawno temu. Nie maluję na płótnie, nie, jakoś nie potrafię malować też na płótnie chyba, chociaż to, to może złe słowo, nie potrafię. Lubię malować na, na, na twardym gruncie. Kiedyś malowałem na deskach, ale to, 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 to ograniczało mi ten format, bo szeroka deska, nieklejona, jest zawsze mała. Maluję dzisiaj na płytach, zwykłe płyty, które sobie utwardzam, zabezpieczam tak, że one wytrzymają wieki. Ja lubię czerpać z tego pięknego malarstwa, które już dawno, dawno temu było. Takiego dobrego rzemiosła. Myślę, że jeszcze mi daleko do tych mistrzów, no ale staram się i robię to, jak najlepiej potrafię. Ja nie przywiązywałem nigdy do tego specjalnej wagi. No oczywiście pierwszą wystawę pamiętam, ona odbyła się w Niemczech, w miejscowości Rastede. I tam pokazałem swoje pierwsze prace. One nie mają nic wspólnego z tym, co robię tutaj, teraz. One były bardziej przestrzenne, takie obrazorzeźby. Potem już były wystawy w Holandii. Nie pamiętam wszystkich. Pamiętam też ostatnio, to było w Brille, a to jest takie z kolei miejsce ważne dla Holendrów, bo zdaje się, że cała Holandia, to, to, to ten początek tej, te, tego małego państwa to w tym Brille się zaczęło i to było w Galerii Miejskiej i to, to też mile wspominam to. Bardzo lubię tematykę sakralną. Nigdy nie doznałem łaski wiary, może dlatego jest mi łatwiej na nią popatrzeć innym okiem. Kilka takich cykli wymyśliłem. Nie są kąsające, myślę, że one są bardzo delikatne, takie troszeczkę może żartobliwe. Myślę sobie, że ci święci, no jak to, jak to dzieci, no, to, no, lubią grandzić, bawić się, dlaczego na tych promykach, które jest gdzieś na tych obrazach sakralnych, dlaczego nie zamienić ich w huśtawkę na przykład dla tych obrazków. No. Ale rzeczywiście ona się gdzieś przeplata, ciągle w tych moich obrazach gdzieś jest taki wątek sakralny, one mają coś ze świętości. Tak jak pewnie to miejsce, w którym teraz jesteśmy, w którym mieszkam, ono też taki ma troszeczkę pastoralny charakter. Lubię to miejsce, ono, ono sprzyja temu, temu, co robię. Dobrze mi się tutaj maluje, dobrze mi się tu pracuje. Inaczej niż w Michałowicach. Tam się pracowało też pięknie, ale Myślę, że to jest takie to moje miejsce, to jest moje dożywocie. Pamiętam, że byłem kiedyś w Żarnowcu w kościele i tam zobaczyłem takie przepiękne relikwiarze i to, tam były takie suszone mchy, tak jak sekreciki, które dzieci robią w dzieciństwie. Mi się strasznie podobało i tam były tam kosteczki tych, tych świętych ludzi. Pierwsze obrazy rzeczywiście one miały coś z tych sekrecików dziecinnych, bo ja do tego obrazu na górze gdzieś tam wklejałem te mchy, suszone kwiaty, robiłem jakąś taką jeszcze malutką kompozycję, która tak troszeczkę wyglądała może jak takie oko opatrzności. Takie, czyli taki element sakralny się to, zdecydowanie sakralny się pojawiał w tych, w tych obrazach. Dzisiaj nie we wszystkich to robię, ale chętnie do tego wrócę. Myślę, że ta szyba właśnie się tam dobrze komponuje. A poza tym ona powoduje coś takiego, że tym obrazom należy się przyjrzeć, bo oczywiście patrząc na obraz widzi się swoje odbicie w szybie, no i coś przeszkadza, no odbicie jakieś. Być może też widać okno, widać ludzi, którzy chodzą z tyłu, więc trzeba tak spojrzeć może z boku, tak troszeczkę zajrzeć pod kątem i wtedy, i wtedy jakby, wtedy dopiero się ogląda ten szczegół, który w tym, w tym obrazie jest. Nie wierzę w natchnienie takie, nie wiem, jak jest to u, u innych twórców. Ja robiąc drzewo myślę o malowaniu obrazów, a przy malowaniu obrazów często myślę o tym, że jest dziura w dachu w stodole i powinienem był ją naprawić i, i powinienem przerwać malowanie i pójść to zrobić, bo zapowiadają ulewne deszcze. Także ja lubię w ogóle, jak, jak, jak to życie, takie zwykłe życie, które mamy tutaj na wsi. Ja lubię, jak to się przeplata i często, często, nie zawsze jest tak, że to nasze malowanie, moje malowanie Agnieszki, rzeźbienie jest jakby dodatkiem do tego wszystkiego, co tutaj robimy. Bo idzie wiosna, więc trzeba przygotować ogród, bo on się właśnie budzi z zimowego snu i w tym ogrodzie jest potwornie dużo do zrobienia, bo chcemy, żeby ten ogród był piękny. Ono zabiera bardzo dużo czasu. Więc są takie tygodnie, gdzie ani Agnieszka nie rzeźbi, ani ja nie maluję.
Mariusz jest facetem, który wszystko właściwie potrafi zrobić i to jest jego przekleństwo, bo potrafi zrobić instalację wodną, potrafi, nie wiem, czyścić komin, zrobić płot, naprawić dach, odrestaurować coś i zamiast się skupiać na tej sztuce, to często coś na przykład w domu naprawia i to jest i bardzo dobre, bo wszystko potrafi właściwie zrobić i, i też złe, bo się rozprasza na różnych innych robotach domowych.
No, Agnieszka jest najlepszą żoną, jaką można sobie wy, wymarzyć. I lubię to, że jest rzeźbiarką, że rzeźbi. Pamiętam, pamiętam, jak Agnieszka zrobiła pierwszą rzeźbę. Ja miałem w szkole pięć lat rzeźby i przez pięć lat nie udało mi się zrobić tego, co Agnieszka zrobiła w ciągu jednej nocy. Strach pomyśleć, co będzie za dziesięć lat. Jedyne może co, dlaczego Agnieszkę trzeba gonić, to troszeczkę do, do pracy i do, do rzeźbienia. Do, tą pracę mam na myśli. Bo Agnieszka jest bardzo pracowita, <laughs> tylko chętniej pracuje w ogródku <laughs> niż przy kawalecie.
Zawsze albo coś drobnego rzeźbiłam, albo coś drobnego malowałam, ale nie miałam tej odwagi, żeby zrezygnować z tego etatu i zająć się tym, co naprawdę chcę w życiu robić. I jak poznałam Mariusza i poznałam też Kasię i Zbyszka i zobaczyłam, że, że, że można robić to, co się w życiu najbardziej kocha, i to, to dodało mi odwagi. I wtedy Mariusz, pamiętam, zadał mi takie pytanie, ale co ty byś najbardziej chciała w życiu robić? Ja mówię, chciałabym rzeźbić. I on mówi, to dlaczego tego nie robisz? To jeszcze był taki czas, kiedy to było właśnie dwanaście lat temu, kiedy umierał mój tato w wieku sześćdziesięciu czterech lat i to też było dla mnie takim impulsem, że z niczym w życiu nie można czekać. Wszystkie te rzeźby powstają w mojej głowie. Kobiety są, ich uroda jest bardziej poetycka. Łatwiej mi jest wyrazić poprzez twarze kobiet to, co sobie wymyślę i to, co czuję. Na przykład myślę sobie o utraconej nadziei i wtedy na ten temat powstaje taka jedna kobieta. Nie zdarza nam się rywalizować. Raczej ja bardzo lubię obrazy Mariusza i cieszę się, jak mu wychodzi pięknie i, i odwrotnie. On jest dumny ze mnie, jak mi się coś udaje. Co, rozpoznajesz się, Mielęcki?
Nie, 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 tak, ale cały czas jest, jestem, jest, na, naraście utyłem.
Jesteś za duży. <laughs> Widzisz, zawsze chciałeś przytyć. <laughs> I ci to się nie...
Tylko troszeczkę musisz zebrać tutaj, jestem bardziej taki, wiesz, gotycki mam ten kanciaty taki.
Nie, ja, ja ci wszystko zbiorę, jak będę coś widzieć na oczy i może zjem jakiś obiad. <laughs>
Może na razie dość z tymi obrazami oprawionymi w ramy, które można powiesić, zdjąć, wynieść, sprzedać. Teraz myślę, że będę malował obrazy, których nie będzie można ruszyć. Ten brud na tych ścianach i ten kolor. To jest gotowe podobrazie, więc myślę, że będę malował na tych ścianach obrazy, które zostaną tu na zawsze. I będzie można je oglądać tylko tutaj.